Siema, siemaneczko, dzisiaj zagram sobie w Lego Fortnite i e, sorry, że taką e, na filmach, bo w ogóle na dwóch nie było mojego głosu. Jeszcze na dwóch bardzo mało gadałem, bardzo mało. E, i nie było w jednym dniu w ogóle filmu, tylko wrzuciłem od razu trzy wczoraj. Przepraszam was za to, ale po prostu chory jestem i teraz moja aktywność będzie coraz większa na filmach. E, dobra. Y, Dzisiaj sobie zagramy. Stworzyłem specjalnie nowy survival. Taki sam. Tutaj mam takie dwa, ale to nie ten, to ten świat. O. Wchodzimy. <clears throat> Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jak, y, jak będziecie chcieli jakiś poradnik, jak coś zrobić albo coś, to piszcie mi w komentarzach albo pod filmami różnymi, bo ja będę przeglądać. Dziękuję wam za, za aktywność, za wszystko. Da. Aha. Lecimy z nowym survivalem. O, lecimy nowy świat. Hi. Przytulanek. Ja chciałbym od razu, jak mam, mam gdzieś pójść, to od razu chcę, chcę może się zgłosić gdzieś, może być tu nawet. Albo, nie. Ja pójdę w takie, tam jest, tak, ja wiem, gdzie się zgoszczę. Ja jestem, gdzie jesteś, z kim ja jestem? Nie wiem, ja jestem rybą. Zaraz, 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 znam odpowiedź na to, to ostatnie pytanie. Nazywam się dowódczyni drużyny przytulanek. Miło cię poznać. A czy to... A, a czy ty to LegendaWiki? Dlaczego twoje imię brzmi znajomo? Pierwszy raz w życiu wpadam do aż tak nowego miejsca jak to, ale cieszę się, że jesteś tu ze mną. Tu może być niebezpiecznie. Przygotujmy się na wszelki wypadek. Jest pojedynek granitu. Ciekawe, co uda się zrobić. Okej. Ale, ale, mi jest tylko potrzebne teraz. E, teraz biorę sobie i pójdziemy na, w miejsce, e, gdzie e, będziemy. Bo potrzebuję jakiegoś dobrego miejsca, bo jak widzieliśmy odcinki, mieliśmy, tylko mieliśmy do zimy blisko, e, a na pustynię strasznie daleko i chcę to zmienić, żebyśmy mieli blisko siebie pustynię, normalny biom i... O, mam ognisko, to ja sobie to wezmę.
No, tylko się nie da świetnie. Ha, bo tylko te, te drewno można zbierać. Czuję głód, świetnie. Chciałem w ogóle zastanawiałem się, żeby w tym świecie włączyć głód, ale nie, nie, nie. Da. Mamy i sobie będziemy te drewno. I y, musimy y, zrobić stół rzemieślniczy. Nie wiem, czy my w ogóle możemy. A, nie możemy, świetnie. Ale dobra, trudno. Na razie to ja pójdę w miejsce, gdzie najprawdopodobniej będę mieszkać i gdzie będzie moja wioska. I będą odcinki z, z niej i no będzie fajnie. Przecież to jest taka duża pustynia. I tutaj też jest ten biom, więc chciałbym mieć do wszystkiego blisko. Czy te pająki? A zapomniałem, one nawet mogą łazić ze mną. O już. Szkoda, że nie mam swojego N P C ta. Jedynie to ja bym tylko chciał um, mieszkać gdzieś y, blisko wszystkiego. To ja to właśnie zrobię. Nie chcę chodzić na wyprawy tysiąc kilometrów po na przykład mój plecak albo coś. Bo tutaj pewnie będą mi kazali założyć wioskę. Jak coś postawię, to, ale ja nie chcę zakładać żadnej wioski. O, tutaj by było fajnie, ale... Ale nie. Ładne miejsce, ale nie, nie założę tu. Proszę. O nie, tu mi zostaw. Już ile oni mogą za mną biegnąć? Już mnie goni na dole. Ha, świetnie.
Ha. Ha, świetnie. U, kurde. Linka, wełna, bełt. O, shit. Ja to idę. Zaraz będziemy na miejscu. Zrobię y, z tego y, taki odcinek, że, y, y, że sobie dzisiaj będą znowu dwa odcinki. Y, jutro y, nie będzie chyba odcinku z Lego. Chyba nie będzie. Wątpię, że będzie. Wątpię, że to będzie odcinek z Lego. Wątpię w ogóle. Bo ja y, przestałem trochę robić w jednym dniu daily i będzie teraz y, daily codziennie. Ja zawsze mam jakieś filmy. Ja zawsze nagrywam w piątek, sobotę i niedzielę. Chciałem nagrywać tylko w piątek, w piątki, soboty i niedzielę. Tylko chciałem y, nagrywać. Ale widzicie, że nagrywam teraz codziennie, no bo w piątek, sobotę i niedzielę tworzę po dwa filmy i mam na tydzień nawet więcej. Jakieś gówno mnie bije, co tu jest? Weź ty mnie zostaw. No właśnie. Albo? Mogłem tak... Czekaj. Bo chciałem poczuć satysfakcję za bardzo. Za bardzo chciałem poczuć satysfakcję.
Się na kukurydzu. Boję się bardzo tylko nocy, bo noc jest bardzo zła. I mam nadzieję, że nie zginę. Mhm. Dobra, tego wilka omijamy, te gówno tutaj nic z nim nie robimy. Co? Na razie bym się osaczył gdzieś tu. Musimy tylko tutaj stół rzemieślniczy zrobić i tyle. Jeszcze dwa zbiorę sobie już. Już się wkurzają te... O nie! O nie! Ała! Y Wiecie co? E, jak y, ja musimy poczekać na zimę, to ja sobie tak trochę tutaj coś sobie porobię, coś sobie zjem. Bo zobaczcie, ja już w sumie to dużo odkryłem rzeczy. O kurde, już całkiem dużo, bo tutaj się zespiłem. I tutaj, i tutaj jestem. Ale fajnie, kozak.
Ekwipunek. Ma, mam coś do jedzenia? Nie, nie mam. Tak. Tak też może być. Szkoda, że nie, nie da się domu, bo nie chciałbym kurde pięćset kilometrów ludzkiej ewolucji robić. Poczekam na dzień i już. Wiecie co, widzowie? Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście daily, czy chcecie tylko, żeby odcinki były w poniedziałki, środy, piątki. I możecie wybrać też, możecie wybrać też, jakie dni byście chcieli albo coś. Codziennie też mo- mogę nagrywać, ale wiecie, te daily nie będzie trwało tak długo, te daily nie będzie trwało, bo no bo niedługo już się kończy y, też oprócz y, grania, a filmy chciałbym tak przekraczać, chciałbym, żeby film były tak piętnaście minut, dwadzieścia, y, wiecie. No zrobię Q and A na, y, na, nie wiem, może być sto like, sto like. Może być, no na sto like i tysiąc like na pewno będzie. Znaczy nie tysiąc, tysiąc sub, sto sub. Subskrypcji. Te subskrypcje i te lajki. I wbijam, i wbijajcie na mojego TikToka yy, legenda podłoga wiki jeden dwa trzy. Wbijajcie. Błagam cię, nie rób się już. Tak, dobra. Deszcz już nie ma deszczu. I dzień się robi. Jej, dobra. To stół rzemieślniczy już można niszczyć. Albo nie, zrobię sobie najpierw siekierę i potem dopiero to zniszczę.
Okej. Jak zginę, to sorry, ale no wiecie. Tak, mam dwie te. Mamy to. To ja tylko y, zbuduję ze stołu. I to. Dobra, lecimy. O, pochodnie mamy. O, to, to się mega przyda. Jakby ja na moim serwerze Xawka yy, my mamy yy, tam, ja zawsze sadzę różne takie rzeczy. Bardziej to robię, ale to wyszłem z nim na wyprawy, była wyprawa, ale jak zawsze zginąłem. Czy mnie tylko denerwuje ta muzyka?
O tak, tu będzie moja wioska się zaczynać. No wiedziałem, że znajdę jakieś fajne miejsce. Wiedziałem. O tak, tak. I to... I na takim szukałem. Yy, zobaczcie. Mam... Blisko mam... Tutaj jest zima. I tutaj jest... Mam to wszystkiego blisko. Jeszcze jestem, kurde, na jakiejś wyspie powalonej. No kurde. Tutaj mogę teraz sobie zbierać różne rzeczy. Tutaj mam granit, wszystko. Dobra, mamy. Tutaj jeszcze coś jest. Ile to jest rzeczy? Jest wełna. Tak, robimy, robimy stół rzemieślniczy. I uwaga, oficjalnie to jest moja wioska. Tylko jeszcze... Czemu tutaj się nie da posadzić tego stołu rzemieślniczego? Aha. O, tak, tu. Okej. Sobie zrobię siekierę.
Tutaj powinno być dużo granitu było. Stać mnie na tartak? Tak, stać mnie. Czy co ja sobie zniszczę tylko to? Czekajcie, włożę sobie. Co, naprawili to? Aha, świetnie. O, ja nie chcę tutaj tego. O, gdzie sobie to postawmy, niech będzie tu. O, mamy tartak. Próbowa tylko będzie trudniej zrobić, ale no też, uda nam się. Dobra, mamy. Dobra, czuję głód, ale to trudno. Już nie czuję. Dobra, jeszcze jedną zjem. Dobra.
Tak, wybieramy teraz, jaką chcemy wioskę. Potwierdź. Jupi, mamy wioskę. Dobra, mamy wioskę. I to był cel naszego odcinka. E, e, to jest już dzisiaj koniec i widzimy się w kolejnym odcinku jeszcze dziś. Albo jutro, nie wiem. E, Okej, to pa.